Kto by przypuszczał, że ten niewinny dzieciak z reklamy proszku do prania wcieli się kiedyś w Batmana?
Lenor. Für uns ein besseres Gefühl.
Któż by śmiał myśleć, że chłopak reklamujący płatki śniadaniowe Pacmana będzie jednym z najbardziej rozchwytywanych aktorów w Hollywood?
Pac-Man cereal, part of this nutritious breakfast.
Christian Bale to nie tylko gość, który wypowiedział magiczne słowa.
I'm Batman.
To aktor, który jest w stanie w krótkich odstępach czasu zupełnie odmienić swoje ciało. To aktor, który był na ustach wszystkich, gdy na światło dzienne wyszło kontrowersyjne nagranie, w którym wrzeszczy na autora zdjęć filmu Terminator Ocalenie.
Don't just be sorry, think for one fucking second. What the fuck are you doing?
To aktor, który stworzył obraz jednego z najbardziej charakterystycznych psychopatów w historii kina. Wreszcie to aktor, który ma na swoim koncie masę nagród, w tym kilka Złotych Globów i Oscara.
And the Oscar goes to Christian Bale, The Fighter.
Przyjrzyjmy się historii Batman... E, mm, Christiana Bale'a.
I'm Batman.
Christian Bale urodził się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku w Anglii. Jego matka pracowała w cyrku, a ojciec David Bale był mocno zaangażowany w sprawy związane z ochroną środowiska oraz opieką nad zwierzętami. Ale nie tylko.
Your mother was a dancer with the circus.
Yeah.
Your father was a commercial air, airline pilot.
Yeah.
And your grandfather was a comedian.
Yeah.
So there's a little show business in that family.
Yeah, I suppose so.
Christian posiada aż trzy siostry i to właśnie jedna z nich zaraziła go miłością do aktorstwa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku jego rodzice się rozwiedli i w wieku siedemnastu lat wraz z tatą przeniósł się do Los Angeles.
No, not until I was about ten. Then I decided that I, this is what I wanted to do. But I mean, that was 'cause my sister mainly. She started me off. She used to do dancing and acting.
Christian pierwszy raz pojawił się przed kamerą jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Wtedy właśnie występował głównie w reklamach, na przykład proszku do prania Lenor czy płatków śniadaniowych. Na pierwszą filmową rolę musiał poczekać cztery lata. Wtedy udało mu się wystąpić w dwuczęściowej miniserii przeznaczonej do telewizji pod tytułem Anastazja, Tajemnica Anny. Troszkę większą, mniej epizodyczną rolę otrzymał niewiele później w serii Heart of the Country.
I hate you! What have you done with my father?
Nasz młody aktor nie musiał długo czekać na prawdziwy przełom w swojej karierze. Szło mu na tyle dobrze, że wpadł w oko samemu Spielbergowi, który postanowił obsadzić go w jednej z głównych ról filmu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku pod tytułem Imperium Słońca. No dobra, nie było aż tak prosto. Po drodze musiał pokonać około dwóch tysięcy innych młodych aktorów. W sumie przeszedł przez sześć etapów castingu, aż wreszcie udało mu się zdobyć główną rolę w filmie. Produkcja Stevena Spielberga okazała się wielkim sukcesem, a Christian Bale zdobył nawet nagrodę za najlepszą dziecięcą rolę. Popularność Imperium Słońca spowodowała, że młody aktor zaczął być naprawdę rozpoznawalny, co miało swoją ciemną stronę.
Niestety sukcesy Bale'a nie zostały dobrze przyjęte przez jego rówieśników i zaczął być w szkole wytykany palcami i obśmiewany. Doświadczenia te były na tyle traumatyczne, że Christian zastanawiał się nad porzuceniem aktorstwa. Na szczęście, dla niego i dla nas, pojawił się wtedy reżyser Kenneth Branagh. Wybaczcie, jeśli kaleczę to nazwisko, a pewnie kaleczę. Przekonał Christiana, aby się nie poddawał i przyjął rolę w jego nowym filmie pod tytułem Henryk Piąty. Rola była niewielka, ale swoją funkcję spełniła. W Christiana powróciła wiara we własne siły, a doświadczenia na planie filmowym były tak pozytywne, że postanowił dalej kontynuować karierę aktorską. Na chwilę odnalazł się w musicalach. Zagrał między innymi w filmach Dzieci Swingu oraz Newsies.
So that's what they call a family. Mother, daughter, father, son.
Zresztą wygląda na to, że zamiłowanie do śpiewania zostało mu do dzisiaj.
Fighting crime, trying to save the world. Here they come just in time. The Powerpuff Girls.
<clears throat> Rok później został polecony przez Winonę Ryder do zagrania u jej boku w filmie Małe Kobitki z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. Sprawa jest o tyle ciekawa, że kilka lat później, w dwutysięcznym roku, Christian Bale ożenił się z Sandrą Blažić, modelką, makijażystką i osobistą asystentką właśnie Winony Ryder.
We have to talk about this reasonably.
Wróćmy jednak do jego kariery, bo tutaj zaczęło się robić interesująco. Ot pojawił się niewinny pomysł na ekranizację książki American Psycho. Na samym początku, gdy jeszcze nie ruszyły prace nad jakimkolwiek scenariuszem, zainteresowanie rolą wykazywał Johnny Depp. Odbyły się różne przetasowania na stołku reżysera, zmieniał się scenariusz i tak dalej, aż wreszcie Mary Harron stworzyła spójną historię i obsadziła w głównej roli Christiana Bale'a, zaraz obok Willema Dafoe i Jareda Leto. Niestety nie wszystko szło zgodnie z planem. Firma Lionsgate przejęła prawa do ekranizacji książki i zdecydowała, że główną rolę powinien objąć Leonardo DiCaprio. Jako że Christian nie miał podpisanej żadnej umowy, jedynie był dogadany na przysłowiową gębę, wyleciał z obsady. Reżyserka Mary Harron nie chciała się jednak nawet spotkać z DiCaprio, twierdząc, że nie nadaje się do takiej roli, a jego dotychczasowe dokonania w Titaniku tylko będą we wszystkim przeszkadzały. Kłótnie i sprzeczki przedłużały się tak długo, że DiCaprio postanowił zrezygnować z roli i zamiast tego wystąpił w Niebiańskiej plaży. Niestety sprawa nadal nie była jasna, gdyż Lionsgate postanowił obsadzić Ewana McGregora. Bale'owi tak bardzo zależało na tej roli, że spotkał się z Ewanem i przekonał go, aby ten odrzucił propozycję. Ostatecznie włodarze Lionsgate machnęli ręką i zgodzili się na Christiana Bale'a, ale pod warunkiem.
Budżet na film nie mógł przekroczyć dziesięciu milionów dolarów. Jako ciekawostkę powiem wam, że planowany budżet filmu z DiCaprio opiewał na czterdzieści milionów dolarów, z czego dwadzieścia jeden milionów miało być wynagrodzeniem dla Leonardo. Oczywiście nie ma się co dziwić, gdyż DiCaprio święcił aktorskie triumfy po swojej roli w Titaniku i był wtedy jednym z najbardziej rozchwytywanych młodych aktorów. Christian Bale dopiero raczkował i jego aktorska gwiazda miała rozbłysnąć kilka lat później. Oczywiście trudno powiedzieć, jak wyglądałby American Psycho z Deppem, DiCaprio lub McGregorem u sterów. Możemy jednak stwierdzić, że Bale'owi udało się stworzyć ikoniczną i prawdziwie hipnotyzującą postać. Christian tak naprawdę swoim kunsztem aktorskim zbudował ten film i w pełni odpowiada za jego sukces. Dodatkowo była to również pierwsza ważna przemiana aktora. Aby zbudować odpowiednią sylwetkę, ćwiczył i trenował przez wiele miesięcy. American Psycho spotkało się z recenzjami dość pozytywnymi, chociaż wiele z nich zwracało uwagę na kontrowersyjny i delikatny temat filmu. Recenzenci byli jednak zgodni, że umiejętności aktorskie Christiana Bale'a są nie do przecenienia.
I just had to kill a lot of people!
W kolejnych latach Bale występował w różnych produkcjach, ale żadna z nich nie przyniosła mu bardzo dużej rozpoznawalności. Były to role dość ciekawe, doceniane, ale żadna z nich nie była tą magiczną trampoliną do sukcesów w Hollywood.
Trevor, can I ask you something? Is someone chasing you?
W dwa tysiące czwartym roku miał premierę film Mechanik. Jeden z ważniejszych momentów w karierze Christiana, który otworzył mu drzwi do prawdziwych blockbusterów. Mechanik to film, na potrzeby którego Bale poddał się niesamowicie restrykcyjnej diecie. Przez cztery miesiące jego posiłki składały się głównie z wody, kawy, jabłek i tuńczyka. No i czasami whisky.
Needed it. I had an apple. It was apples that
Ostatecznie schudł prawie trzydzieści kilo i na planie filmowym ważył pięćdziesiąt pięć kilogramów. Podobno aktor chciał dobić do czterdziestu pięciu, ale zabroniono mu w obawie o jego zdrowie.
If you were any thinner, you wouldn't exist.
Ostatecznie gigantyczne poświęcenie opłaciło się, gdyż przykuł uwagę samego Christophera Nolana. Tak się składało, że reżyser rozpoczynał pracę nad nowym filmem o Batmanie.
Tell us, Mister Wayne.
Na miejsce człowieka nietoperza brany był jeszcze pod uwagę Jake Gyllenhaal, ale jak wszyscy wiemy, ostatecznie padło na Bale'a. Ciekawostka, aktor miał tylko sześć miesięcy na powrót do swojej normalnej wagi, a dodatkowo odpowiednie zbudowanie muskulatury. Christian opowiadał, że było to nie lada wyzwanie. Po drakońskiej diecie podobno nie miał siły na zrobienie nawet jednej pompki. Z pomocą osobistego trenera udało mu się przybrać czterdzieści pięć kilogramów.
When Gotham is ashes, you have my permission to die.
Cała seria o Batmanie okazała się gigantycznym kasowym sukcesem i spowodowała, że Christian Bale dołączył do grona najbardziej rozpoznawalnych i rozchwytywanych aktorów. Od tego momentu mógł wręcz przebierać w filmowych rolach. Wystąpił w takich produkcjach jak Operacja Świt, Prestiż, trzy dziesięć do Yumy, Wrogowie Publiczni czy Terminator Ocalenie. Na planie tego ostatniego doszło do kontrowersyjnej sytuacji. Wyciekła taśma z nagraniem, na którym wściekły Bale wrzeszczy na autora zdjęć.
Then why the Fuck are you walking right through? Ah, da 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 da, like this in the background. What?
Nagranie stało się na tyle popularne, że niektóre zespoły muzyczne dla żartów przerabiały je na pełnoprawne piosenki.
Oh, good. It's fucking distracting. Oh, good.
Ostatecznie Christian przeprosił za swoje zachowanie, a w jego obronie stanęła większość ekipy filmowej, tłumacząc nagły wybuch ciężkimi, kilkudniowymi zdjęciami.
We are all dead!
Obecnie Bale występuje praktycznie w samych kinowych hitach. Wspomnijmy chociażby takie filmy jak Fighter, American Hustle, Big Short czy Vice, na rzecz którego znowu poddał się wyczerpującej diecie, tym razem aby przybrać na wadze. Według plotek ma wystąpić w filmie Thor: Love and Thunder w reżyserii Taika Waititi.
So we gonna do this thing or what? I mean, is this happening?
I believe we can make this work.
Z innych ciekawostek. Bezskutecznie starał się o rolę w Titaniku. Był brany pod uwagę jako James Bond w filmie Casino Royale, jako Brian O'Connor w filmie Szybcy i Wściekli z dwa tysiące pierwszego roku, Robin Hood z dwa tysiące dziesiątego. Miał wcielić się w główną rolę w filmie Jarhead oraz w George'a Busha w filmie W.
I love this job.
Christian Bale to aktor, który jest w stanie całkowicie poświęcić się swojej roli. Nie obce są mu liczne wyrzeczenia, a przygotowanie zarówno fizyczne, jak i psychiczne traktuje niesamowicie poważnie. Obecnie jednak zaczyna się troszkę dystansować do swoich agresywnych przemian i zauważa, że chyba powinien zacząć dbać o swoje zdrowie. Tak przynajmniej twierdził w jednym z wywiadów do swojej ostatniej produkcji, czyli Ford versus Ferrari. No ale wiadomo jak jest. Możliwe, że niedługo znowu zobaczymy aktora ważącego czterdzieści pięć kilo, który potem nagle zamienia się w osiemdziesięciokilowego przypakowanego typka. Z powołaniem trudno wygrać, a wyraźnie pasja do aktorstwa jest u Christiana bardzo silna.
No more secrets.
Secrets of my life.